Nazywam się Lila. Wszyscy mnie znali jak, jako Lila. Wszystkie moje koleżanki, moi nauczyciele, wszyscy mnie nazywali Lila zawsze i teraz jestem zawsze z tym imieniem, chociaż teraz nazywam się Lea Hamersztein z domu Łęczycka. Urodziłam się w trzydziestym ósmym roku, ósmego października, także wkrótce osiemdziesiąt cztery lata. I mam trzech synów, mam sześć wnuków i mam jednego prawnuka, który skończył już roczek, także już kawaler cały. I od czterdziestu mieszkałam, po wyjeździe z Polski mieszkałam dwadzieścia lat w Argentynie. Tam urodzili się moi synowie. Przyjechaliśmy do Izraela w siedemdziesiątym ósmym roku. Wszyscy moi wnuki, mam trzech wnuków i trzy wnuczki. Czterech mieszka w, w Izraelu, dwóch w Anglii, ten mojego syna, wnuk i wnuczka. Wszyscy już są dorośli. Mam trzech, co mają drugi stopień na uniwersytecie i trzech, jeden się uczy, nie, dwoje się uczy, a jedna zdecydowała być w innym, inne zajęcie, jest modelistką, są ubrania. I, i ja już jestem dwadzieścia lat, więcej jak dwadzieścia lat na pensji. Jestem członkiem tam u nas w stowarzyszeniu w, na wolny czas, żeby spędzić ze wszystkimi <laughs> gimnastykę, różne prace ręczne. To, co każdy wybiera, jest dużo możliwości. To jest wkrótce. Mam rodzinę tam, mój mąż, mąż prawie dwa lata temu zmarł. Po sześćdziesiąt cztery, sześćdziesiąt cztery lata byliśmy małżeństwem. Ciężko mi, ale tak jest los. I jestem bardzo wzruszona, że mogłam przyjechać do Włocławka znowu.
Proszę powiedzieć, z jak daleka pani przyjechała? Jak wielką odległość musiała pani przyjechać, żeby nas odwiedzić?
Z Izraela, przyjechałam z Izraela do Warszawy. Przyjechaliśmy, przylecieliśmy w środę. Mój syn przyle-, przyjedzie, przyleciał z Londynu, a my wdwoje z, z Izraela spotkaliśmy się na lotnisku, bo loty były dosyć jeden za drugim.
I później razem pojechaliśmy do hotelu. Dwa dni byliśmy w Warszawie, oni pierwszy raz są w Polsce. Także zwiedziliśmy Warszawę trochę znowu. I dzisiaj samego rana wzięliśmy samochód, co syn wynajął. I przyjechaliśmy, pierwsze powiedziałam, jedziemy na, do szkoły, bo jest krótki dzień i już y, nie wiedziałam, czy w sobotę się uczą, czy nie. Są zajęcia w sobotę? Nie ma. No to dobrze, że dzisiaj przyjechaliśmy.
Zajęcia projektowe dla chętnych.
A, a, dla chętnych. Także przyjechaliśmy, przede wszystkim powiedziałam, nigdzie nawet do hotelu nie zajeżdżamy, najpierw przyjedziemy tutaj. I, i udało się tym razem.
I jakie są Pani wrażenia? To, to ta okazja, żeby zobaczyć szkołę po latach.
<laughs> Na pewno widać po mnie. <laughs> Bardzo wzruszona. Bardzo.
A proszę powiedzieć, jak Pani wspomina cztery lata, które Pani w młodości spędziła właśnie.
Zawsze im opowiadam, że to szkoła była piękna, że czas był piękny dla mnie. Rodzice moje zawsze starali się, żebym dostała wyższe wykształcenie i ja byłam dosyć dobrą uczennicą. Dostałam się później na uniwersytet. Miałam możliwości, dostawałam stypendium też na uniwersytecie. Półtora roku się uczyłam. Szósty semestr nie zapisałam, <laughs> nie zdałam, bo już był czas do wyjazdu. I bardzo mile wspominam zawsze. Mam różne pamiętniki, gdzie moje koleżanki się wpisywały. Mam zdjęcia wszystkich tam uporządkowane. I wolny czas to wszystko jak film przechodzi przed oczami.
Mhm. Wiele wspaniałych, wiele miłych wspomnień wiąże się ze szkołą.
Tak, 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 tak.
A proszę powiedzieć, jakie przedmioty najbardziej Pani lubiła, a może które były najtrudniejsze? Jak wyglądały relacje z nauczycielami?
<laughs> Najtrudniej to było z gramatyką łacińską. A tak to nie miałam trudności specjalnych w żadnym. Byłam uczennicą od średniej na górę.
A jacy byli nauczyciele? Jak wtedy wyglądały relacje nauczyciele i uczniowie?
Był dystans, nie tak jak teraz, że są mniejsze, przynajmniej w Izraelu. E, był dystans, uszanowanie było i miałam na ogół dobrych profesorów, pamiętam ich wychowawczyni mojej pani Cetner była bardzo, bardzo bliska, bardzo się wczuwała w każdego i Na ogół mieliśmy z geografii bardzo dobrą nauczycielkę, z historii była też dobra nauczycielka. Pamiętam wszystkich. Patrzę się dużo razy na to zdjęcie, dlatego powiedziałam, wezmę to zdjęcie, żeby przynajmniej pokazać coś.
Mhm. A pamięta pani nazwiska profesorów?
No tak, ja powiedziałam, pani Cetner była moja, pani Biron była z angielskiego. E, profesor Brodzikowski był z matematyki, był z rosyjskiego, był Karolow. Nie wiem, czy pan zna to nazwisko. <laughs> Nawet kiedyś w pamiętniku coś mi napisał, bo on też łacinę nam wykładał. Nie, później Biron nam dawała łacinę i to. Ale on rosyjski, on, pan Karolow, i kiedyś mi wpisał coś tam do pamiętnika, to ja mówię do niego, ale jakiś rysunek, jak chcę, żeby zrobił. To on mi taki domek zrobił, z komina dym wychodzi.
No świetnie.
<laughs> Na poczekaniu zrobił mi taki rysunek piórem.
Mhm.
Tak, pamiętam, pamiętam dużo, dużo. Więcej się pamięta te stare rzeczy, jak to, co wczoraj jadłam. <laughs>
A proszę powiedzieć, a ym, jakie było młode pokolenie w tamtych czasach? Bo to były lata pięćdziesiąte dwudziestego wieku.
Tak.
Y, jacy wtedy byli młodzi ludzie, pani, pani koleżanki?
Był przełom duży, kiedy Stalin umarł, to ja pamiętam dokładnie, bo mieliśmy wykształcenie, nie, nie, nie pamiętam jak to się nazywało, polityczne, niepolityczne, że trzeba było się uczyć i jak Stalin umarł, to był przełom. Kazali nam wyrwać te wszystkie strony, co było o nim napisane. I, i, i to, co ty uczą cię miesiąc temu, a teraz z białego się zrobiło czarne, to było, to ja bardzo dobrze pamiętam, bardzo dobrze. I mam w ogóle mam dobrych koleżanki, miałam bardzo. Iza Jemieluch jedna była, jej ojciec był w komitecie rodzicielskim. Bardzo mile wspominam te czasy. Zawsze nam profesorzy mówili, wykorzystujcie te czasy, bo to są najlepsze czasy z waszego życia. I po, po wielu latach człowiek się zdaje sprawę, że to tak. To są najlepsze, nie ma dużo troski, bo wszystko rodzice ci dostarczają, to co mogą, według ich możliwości. Mój, mój tatuś był krawcem, w spółdzielni pracował, a moja mama była gospodynią domową. Także kiedyś kobiety w ogóle ktoś się tam kształcił, a kobiety jeszcze mniej. Także mama zawsze moja mówiła, ty ucz się, córka, masz możliwości teraz, żebyś nie była gospodynią, gosposią w domu.
I tak myślałam, ale życie się ułożyło inaczej, nie skończyłam.
Mhm. Mhm.
Może gdybyśmy nie wyjechali, byłabym dzisiaj lekarką.
Czyli można powiedzieć, że w szkole Marii Konopnickiej był, panował taki duch emancypacji, kształcenia dziewcząt.
Tak, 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 tak. Ja podstawową szkołę zrobiłam w T P D. Tam też było bardzo dobrze. Dobry y, duch w szkole, tam też miałam dobrych nauczycieli. I, i, i w ogóle miałam dobrych kolegów. Zawsze jako uczennica, że nie miała problemu z nauki, inni mnie potrzebowali, to ja zawsze byłam otoczona z chęcią. Bez, byłam jedyną Żydówką tutaj w całej szkole. I zawsze byłam na, pierw-, na pierwszym planie. Śpiewałam w tym kwartecie, na wszystkich uroczystościach z trzema koleżankami. I zagrałam na pianinie. I zapraszali mnie do domów. I przychodzili do mnie do domu, na, na imieniny, na, na uroczystości, na, tak, żeby posiedzieć, uczyć się później do matury albo coś. To, to, to by było przynajmniej nigdy nie można zajrzeć do, do środka do człowieka, ale przynajmniej na zewnątrz zawsze mnie uważali, zawsze mnie cenili. Ja też tak samo.
Czy pamięta Pani jakieś zabawne, śmieszne sytuacje, może jakieś...
Pojechaliśmy razem no, do P G R-u na miesiąc czasu.
Mhm.
Pracowałyśmy i z, i za Emilą, że jej ojciec był w komitecie rodzicielskim, to dali jej, żeby pracowała w biurze. Ona miała trochę problemy. Ona mówi: Lila, ty chcesz ze mną pracować w biurze? Ja mówię, jakiś tydzień mogę z tobą posiedzieć w biurze, bo ja chcę pójść na pole. Poszliśmy na pole, gdzie rosły pomidory, to nam powiedzieli, macie piętnaście minut tylko do jedzenia. Teraz nikt nie pracuje. Można zerwać i zjeść ten pomidor, bo kiedyś nie było tyle nawozów sztucznych jak teraz. Można było zerwać i zjeść. To ja pamiętam bardzo dobrze, ten trzy tygodnie zdaje się byliśmy wtedy, bardzo dobrze spędziłyśmy. Pracowałyśmy tam, ale przyjemnie. Mogłam <laughs> przynieść parę zdjęć też jeszcze mam. Dobrze było mi. Tak. Zawsze byłam też, nie, nie było razu, żeby mnie coś poprosili, żeby powiedzieć, że nie, że jestem zmęczona, że nie chcę, że to, że tamto. Zawsze, zawsze. Mogli się zwrócić do mnie i w miarę moich możliwości. Tak?
A gdyby dzisiaj z perspektywy czasu miała Pani powiedzieć, jakie wartości wyniosła Pani ze szkoły?
To, co jestem teraz, to, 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 to stąd.
To jest sama nauka, szkoła podstawowa, średnia szkoła. I prawie dwa lata uniwersytetu to mam z Polski. Bo później w Argentynie się już nie uczyłam. Po dziewięciu miesiącach, miesiącach mój syn się urodził. Także już nie było. I oprócz tego w Argentynie nie uznają żadnego tytułu z innego państwa. Tam wszystko trzeba zrobić, rewalidację, wszystko zacząć z nowa. A kiedy już jest rodzina, musi się troszczyć, dziecko się urodziło, nie znamy nikogo, nie znasz języka, nowe obyczaje, nowi ludzie. Wyszliśmy z uniwersytetu, siedzieliśmy w jakimś tam małym miasteczku i, i bez zawodu, bez niczego, bez przyjaciół. Chodziliśmy we Wrocławiu do kina, do opery. Dla, dla studentów to były grosze. To prawie jeden, jedno stypendium, bo mój mąż też dostawał stypendium. Jedno stypendium, kupowaliśmy bilety i chodziliśmy na koncerty jazz. Zaczął wtedy przyjeżdżać do, do Wrocławia. Mogliśmy sobie na to pozwolić.
A proszę powiedzieć jeszcze, jaka była właśnie Państwa historia? Myślę też o tych mrocznych czasach wojny.
To ja, ja powiedziałam, do Syberii dojechaliśmy.
Mhm.
To z, z moich rodziców, to co ja pamiętam. Pamiętam od cztery lata, jak miałam. Moj, mojego ojca zmobilizowali tam do, nie do wojska go wzięli, tylko na, na zaplecze. On robił pracę dla wojska, jakby to było. I ciężko bardzo pracował, dostał żółtaczkę i później całe życie cierpiał. Na, były czas, czasy ciężkie, nie dojedzano, nie, nie do tego, nie. Ciężkie czasy. Tak. I jak tylko wojna się skończyła, wróciliśmy do Polski, do Włocławka. Ja jestem urodzona we Włocławku.
Mała ojczyzna.
Tak, tak, tak.
A gdyby chciała Pani przekazać coś młodzieży, która dzisiaj, w dwudziestym pierwszym wieku chodzi do naszej szkoły, co by to było?
Tak. Tak jak mnie mówili, że są najlepsze lata w życiu człowieka. Tak ja myślę teraz z odległości tyle lat, to myślę to samo. To jest najlepszy okres w życiu.
Jak najlepiej wykorzystać te, te młode lata?
Tak, tak, tak. Bo z tego się formuje człowiek. To mu daje podstawy później, żeby, żeby dalej. Taki charakter dostaje, jaki, jaki rozum ma, jaki to wszystko, to, to, to jest z tego, z tego wyrasta człowiek.
Hmm?
To jak się glinę ulepia, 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 to później taki człowiek się staje.
Mhm.
Jak jest dobra, dobry materiał, To później człowiek jest dobry, prawda?
Czyli jak najlepiej wykorzystać ten czas, co robić, a co robić na przykład?
Jak najlepiej uczyć się. Bo dzisiaj człowiek bez nauki to nie ma, nie ma wartości. Nie ma wartości. Przede wszystkim pytają się, jakie masz wykształcenie. Co umiesz zrobić? Jaki pracujesz z kimś, jaki masz charakter? Czy jesteś społecznie, czy się oddzielasz i jesteś sam taki zamknięty w sobie. To wszystko się, jak jesteś otwarty, jesteś, masz dosyć inteligentny, żeby, żeby korzystać z życia, ale też żeby coś włożyć w to życie. Chodzić na koncerty, ja mam abonament do, do, na koncerty Filharmonii Izraelskiej, co jest bardzo na wysokim poziomie ceniona. Mam do teatru. Dużo lat mnie kosztowało, póki poznałam język. Póki się już nauczyłam w Argentynie na hiszpański, to już mnie trzeba było zmienić na inny język. No ale to wszystko.
Czyli warto uczyć się języków.
Warto uczyć się. Każdy język, ja znam sześć języków. Także każdy język, co znasz, kiedyś ci się w życiu przyda. Tak mój tata zawsze mówił. Wszystko, co znasz, to kiedyś w życiu ci, ci da rękę to. I to prawda. I to prawda. Tak wszystko.
Jakie przesłanie miałaby Pani dla absolwentów, być może dla Pani koleżanek z tamtych czasów?
Jeżeli jest możliwość, to dalej się uczyć, bo dzisiaj nawet szkoła podstawowa, średnia szkoła, liceum nie daje ci do ręki żadnych um, rzemiosła nie, nie masz. A dzisiaj bez rzemiosła coś, co możesz sam później stanąć na nogi. Tutaj masz podstawę właściwie, żeby się dalej uczyć. Bo jak nie, co możesz być? Pracować w sklepie, w księgarni, w, ja nie wiem, ale to, to nie, nie masz zawodu. Jeżeli chcesz zaraz po średniej szkole iść do pracy, myślisz, to idź na, na, na zawodową szkołę. Handlówka, zawodowa szkoła, są różne opcje, bo nie wszyscy mogą iść na uniwersytet i uczyć się. Nie każdy ma zdolności, nie każdy ma możliwość, są rodzinne problemy. Ale jeżeli jest możliwość, to uczyć się ile tylko można. Nawet wieczorne są możliwości wieczorne zapełnić potrzeby. Mój mąż trzy i pół roku uczył się na Politechnice we Wrocławiu i nie skończył na inżyniera. I to zawsze miał sny, że albo ma egzaminy, albo jest przed egzaminem, albo po egzaminach, albo jego koledzy już mają dyplom i on nie ma. Zawsze śnił o tym.
I to, i to tak jest. To tak jest. Zostaje się ten sen niezrealizowany. Pozdrawiam wszystkich i, i zapewniam im, że mają bardzo dużą możliwość tutaj na, dla swojej przyszłości się uczyć, skończyć maturę i, i iść dalej, iść dalej, coś zrobić, żeby w życiu być potrzebnym i żeby mieć zadowolenie z życia też, że to też jest bardzo ważne. Nie uczyć się czegoś, uczą się na adwokata albo na inne rzeczy. Zawód, co, co się lubi, to się żyje inaczej, to się wykorzystuje inaczej, ma się inne podejście do, do pracy.